Tada!
La Rozj3bany. Powiem po francusku. La Rozj3bany. No, będę to robić.
Witamy. Mamy tutaj pacjenta BMW 38 44,
Tak, bez balotu.
które przyjechało do nas na lawecie z innego warsztatu po generalnym remoncie silnika.
Tak, jest po kapitalce, było wszystko zrobione. Zresztą widać po silniku, że był rozbierany, że był myty, czyszczony. Problem jest 1.4 głowica, nie ma ciśnienia oleju. Trzykrotnie ściągana głowica, wciąż nie ma ciśnienia oleju.
Wałeczki pordzewiałe.
No, wałeczki już trochę pordzewiały, pewnie trochę czasu stoi.
Trochę widać.
Szkoda, że to tak wszystko tak na słaby składu, kurwa, zostawione.
No, tutaj widać.
Też pordzewiałe. I no, mamy zagadkę. Pan powiedział, że tak. To, co mi zdążył powiedzieć właściciel, nie właściciel warsztatu, nie auta, że no było wszystko ładnie, pięknie i na hamowni było, i przepizdowane.
Ojej.
No. No i klient odebrał i po 15 kilometrach zaczęło klepać, nie?
I wróciło ponownie.
Wróciło, ściągnęli głowicę, sprawdzali wszystko, założyli głowicę, znowu wyjechał, znowu zaczęło klepać. Drugi raz ściągnęli głowicę, znowu przejechali, posprawdzali, znaleźli jakiś opiłek, mówi, że mały opiłek w metalu był i to, i złożyli. I dalej nie ma, dalej klepie, dalej nie ma ciśnienia oleju w głowicy, ale powiedział, że ciśnienie na zegarze było bardzo dobre. Się go pytam ile? Nie wiedział już. Nieważne. Zastanowiła mnie jedna rzecz, wypowiedź tego pana, że mogła być wadliwa uszczelka pod głowicą.
Tak.
Się go zapytałem wszystkie trzy,
A dlaczego 3?
to powiedział nie, no jedna, bo nie miał dużo przejechane. Okej.
No bo umówmy się, u nas z automatu, jeżeli jakąś uszczelkę ściągamy, to...
Uszczelka pod głowicą jest jednorazówka.
Więc to jest wszystko jednorazowe.
Jak ją dociągasz,
No nie ma opcji, żeby jeszcze raz to zastosować, nawet jak przejechało 10 kilometrów, nawet dokładnie.
to jak nawet nie odpaliło. Kurczę, to jest jednorazówka. Ją raz dokręcasz, po to ma takie momenty dociągania, odpowiednia kolejność, ma to się ułożyć i koniec, kropka. Jak odkręcisz, to wyje.
Nie, ja widzę już parę rzeczy takich.
Dobrze, że tutaj się podpierasz, bo widzę, że jesteś tak załamany, żebyś wpadł zaraz do środka.
No bo widzę parę rzeczy takich, kurczę, no, tak określę, nie po mojemu, nie?
Już ci się coś nie podoba.
Nie po mojemu. Jestem ciekaw, jak dociągali tutaj pokrywę zaworu, tutaj z przodu tym bardziej. No tak powinna wyglądać śruba, tu dorabiali coś. Jest niższa, więc z automatu będzie znowu bardziej prężyło na uszczelkę i przez to trzeba ładować tyle silikonu, który się nie trzyma w ogóle.
No, odchodzi nam tutaj silikon, który miał pomóc.
No. Jest parę rzeczy takich, które ja robię, ja składam inaczej. Będziemy otwierać, wyciągniemy, będziemy sprawdzać.
Będziemy sprawdzać.
Już na pewno jest ten mostek jest do naprawy, bo nie ma, znaczy nie ma śruby, więc gwint urwany będzie.
Aha. No tak.
Trzeba sprawdzić wszystkie mostki, bo je łatwo przeciągnąć. Tu magistrala jest poszarpana cała, olejowa, poharatana. Tu jest wykręcona zaślepka z tego, z magistrali olejowej. Nie wiem, po co to wyciągali. Tam nie zobaczysz, bo to od tej strony będzie to.
Mhm.
O, kawałeczek ją widać, kawałeczek widać.
Tak, kawałeczek widać. Dobra, no będzie <laughs> w każdym razie stojak naszykowany, no bo tylko w tym momencie to możemy zrobić.
Nie no, to już powiedziałem właścicielowi auta, że jak tu przyjedzie, to jest pierwsze co robimy, to wyciągamy silnik i kładziemy go na stojak, rozbieramy w mak i jest sprawdzenie każdego kanału olejowego, czy są wszystkie zaworki w bloku, czy jest chyba z 5 zaworków w sumie w bloku, czy zawór w pompie dobrze chodzi, no i przede wszystkim czy są wszystkie o-ringi te do magistrali olejowej, nie?
I dopiero wtedy możemy sprawdzić, co się wydarzyło.
No to jest ważne. Jeżeli one wszystkie będą, to wszystko będzie prawidłowo, to będzie zagwozdka, nie?
Tak, pamiętam, że rozmawiałam z klientem przez telefon i wtedy też pytałam o kompresję, no bo warsztat mówił, że kompresja jest w porządku i nie wzbudza zastrzeżeń, a kiedy zapytałam, jaka kompresja, no to też mówił, że jemu nie powiedzieli.
No. Wymienili szklanki na jednej głowicy tylko, nie? Na tej głowicy wymienili szklanki, także trzeba dokupić drugie. Przede wszystkim będzie trzeba sprawdzić głowicę pod kątem zużycia, nie? Na wałkach. Jeżeli to auto jeździło, co już tutaj widać, taki ciemny osad tu w tym miejscu. Więc jest to starcia się wałka o łoża, nie? Swoje.
Mhm. Ale a jeżeli chodzi o tą hamownię, to oni docierali na hamowni, czy...
Nie mam pojęcia, gdzie oni, po co oni byli na hamowni tym silnikiem. Nie wiem nawet, ile to ma przejechane od remontu, bo nie powiedział.
No bo tak jak tobie powiedział w sumie właściciel warsztatu, że...
Ja to odebrałem tak, jakby oni po prostu odpalili go, przejechali się nim kawałek i kurwa dawaj na hamownię, nie?
Że ono było dosłownie pałowane.
No.
Tylko no umówmy się, po takim grubym remoncie no nie można pałować auta, tak? Wszystko musi się ułożyć, dlatego my przez pierwsze 800 km docieramy auto.
Nie. Jeździ do 2,5 tysiąca, kurwa.
Nie ma tu mowy o żadnym pałowaniu.
300 koni pod maską i jedziesz jak dziadek. Kurwa.
Jedziesz, jedziesz, cię tam wyprzedzają, machają, tak, ma BMK i jo.
BMK i nie potrafi gazu docisnąć.
Jedzie, jedzie, tak.
Jedzie X5, młody, kurwa, styl, jeszcze gazu nie dociśnie. Kurwa, tak.
No.
Przerabiałem temat świetnie.
<laughs> No, więc to jest standard, więc dla nas no trochę dziwne.
Zobacz, jedna fajna rzecz, nie? Zobacz, w jakim stanie jest chłodnica.
Ojej.
W jakim stanie jest chłodnica. Ona jest zawalona cała, nie?
No właśnie. No właśnie, to jest to, na co zwracamy też uwagę, chociażby przy X5 ostatnio mieliśmy taką sytuację.
Już wspomnę o tym, że są w ogóle no niespasowane, no. Dwa.
O, tutaj wszystko jest właściwie...
Wszystko na swoim miejscu.
No ale jest zawalona, tak, ta chłodnica.
To jest nie wpięte do końca, nie dopięte do końca. Nie dopięte, bo są chłodnice są krzywo. Chłodnica wody nie weszła do końca w swoje miejsce. I to zmienia efekty takie, że wszystko
No ta chłodnica widzę, że tutaj też nie miała łatwo.
fajnie, podoba mi się. Nie wiem, pojedziemy, zobaczymy.
Tak, będziemy patrzeć dalej.
Nie po mojemu.
Już, już, już się nie denerwuj, tak. <laughs> Ding, ding. <laughs>
Zapominamy o temacie.